Jesteśmy w Berlinie na targach Fruit Logistica. Targi, myślę, że będziemy mogli zaliczyć do imprez bardzo udanych, dlatego że wydaje nam się w tym momencie, że liczba odwiedzających, a to są sami fachowcy z branży, tutaj nie ma przypadkowych osób, wróciła do poziomu sprzed pandemii. Na światowym rynku borówkowym mówi się w tej chwili dużo o dwóch bardzo istotnych kwestiach. Można je nazwać problemami, można je nazwać wyzwaniami, to pewnie do nas, do nas należy interpretacja. Pierwszą z nich jest kwestia takiego rozejścia się jakościowego borówek na dwie kategorie. Przewiduje się, że w najbliższych latach będzie istniała na rynku cały czas kategoria standard, ale pojawi się w sposób jeszcze wyraźniejszy niż do tej pory kategoria premium i że różnica w cenie pomiędzy tymi kategoriami będzie znacząca. Do tego jest wymagane, żeby przez cały rok były dostępne owoce o wyraźnie lepszych parametrach jakościowych. I warto też wiedzieć, że to nie sprowadza się tylko do odmiany, bo oczywiście są to nowe odmiany, które będą się mieściły w tej kategorii wyższej cenowej, natomiast one muszą też być uprawiane w odpowiedni sposób, plantacje muszą być zarządzane bardzo dobrze, po to, żeby uzyskać rzeczywiście owoce jakości, która jest zauważalnie lepsza w oczach konsumenta. I myślę, że to jest też bardzo ciekawa kwestia i ciekawy temat, który musimy podejmować w Polsce, rozmawiać na ten temat, jak to będzie wpływało na nasze decyzje odmianowe w zakresie technologii uprawy i tak dalej. Natomiast drugą kwestią, którą wszyscy podnoszą, jest kwestia coraz słabszej dostępności pracowników do zbioru, no i ewentualnej mechanizacji tego zbioru. I tutaj z jednej strony mówimy o kwestiach technicznych, czyli jakie parametry musiałby spełniać taki kombajn czy urządzenie do zbioru, które jeszcze pewnie nie istnieje, po to, żeby te owoce rzeczywiście mogły być przeznaczane na rynek deserowy i nie ustępować e, trwałością pozbiorczą owocom zbieranym ręcznie. A drugi dylemat, bardziej poważny być może nawet od tego pierwszego, jest taki, jak zmieni się światowy rynek borówek w momencie, kiedy upowszechni się mechaniczny zbiór. Ja nie jestem już taką pesymistką w tym zakresie, jak byłam jeszcze kilka lat temu, dlatego że wydaje mi się, że przez to, że ta transformacja w kierunku nowych odmian już ma miejsce, to robimy to w dobrej kolejności. Źle by było, gdybyśmy mechanicznie zaczęli zbierać stare odmiany i twierdzili, że to jest super towar na rynek świeży. Natomiast jeżeli będziemy zbierać mechanicznie za pomocą jakiejś nowej, jeszcze lepszej niż w tej chwili dostępna technologii, owoce wysokiej jakości, o wysokiej twardości, dobrym bardzo shelf life'ie i też bardzo dobrym smaku, bo to jest na pewno warunek konieczny, żeby to się po prostu sprzedawało, to wydaje mi się, że y, może to być przyszłość rynku borówkowego.